Niemagister Zarzycki, proszę Państwa, wieczorem tutaj na Hańczy, w tym samym dniu, w którym głodowałem. Ja pokażę Państwu tutaj ten mój posterunek głodówkowy. O tak, pięknie tam widać mój, mój rower, moją, moją głodówkę. Tam nawet widać tą reklamę, że głodne kawałki po złotówce plus V A T. Tam widać też, że skroplona głupota jest po pięćdziesiąt groszy, że zniżkę władze Staszowa i radni mają dwadzieścia pięć procent. Widać tam nocnik głodówkowy też, no mój rowerek, sanki. No jednym słowem typowy widok dla głodówki. A tutaj, proszę Państwa, typowy widok dla, na, na plaży po odejściu wczasowiczów, plażowiczów, czyli no jedno wielkie śmietnisko. Ja tak sobie po, po, pochodzę troszkę i Państwo zobaczą, jak to wygląda. No, kto co zeżarł, to co nie zeżarł, że tak powiem, to to zostawił oczywiście. Co wypił, to wypił, a co się wypić nie dało, czyli opakowanie, czyli butelka, puszka, nawet jakiś grill tutaj sobie został, bo już był niepotrzebny, bo się pewnie weekend skończył, więc po co go brać z sobą? O, no niech Państwo popatrzą tak tutaj. Yy... O, tutaj, a tą kamerą jest ciężko trochę sterować, dlatego że ona jest taka zadarta do góry. Ale przejdę się dalej, to zobaczą Państwo, jak wygląda plaża w Hańczy po odejściu, jeszcze nie wszystkich, <laughs> ale, ale prawie wszystkich wczas, wczasowiczów. No, jest to takie piaszczyste śmietnisko. Faktem jest, że tutaj nie, nie ma koszy dookoła. Nie, nie ma też... Aha, toalety postawione są, fakt, są jakieś tam toalety, ale, ale, ale koszy nie ma. Tutaj przynajmniej w, w, w pobliżu. Nikt nie pomyślał o tym. No ale z drugiej strony, jak ktoś mógł przywieźć z sobą puszkę piwa pełną, to i może z sobą tą pustą puszkę zabrać do domu i wyrzucić do, tam gdzieś do śmietnika. No ale ludzie nie są tego, tego wychowani, głównie, głównie młodzi ludzie. No i proszę Państwa, teraz taka refleksja natury troszkę ogólnej, a będę sobie tak chodził po tej plaży jeszcze. Dlaczego ja się nie przejmuję z tym, że ci ludzie na mnie patrzą jak na wariata? No siedzi facet i głoduje tam w obronie kutasu. <laughs> I sobie pewnie myśleli, no facet zbzikował, zwariował. A ja znowu z drugiej strony, tak powiem pań, Państwu szczerze, że patrzę się trochę jak na wariatów na, na tych, tych ludzi, którzy są dookoła mnie. Dlaczego? Dlatego, że no, to młode pokolenie jest wychowane tak, jak Państwo tutaj widzą na, na tym obrazku. Yy... I to nie wymaga komentarza. Ich rodzice, dorośli ludzie, no ci, którzy tym wszystkim kierują, te, te różne władze takiego szczebla gminnego, powiatowego, wojewódzkiego, potem ogólnopolskiego, yy, albo nie wiedzą, że tak jest, że tam, gdzie się zbiera polska młodzież, to potem jest taki obrazek, albo wiedzą o tym, ale nie wiedzą, co z tym zrobić.
No, no i dlatego, <laughs> dlatego, proszę Państwa, ja się, ja się tym ludźmi mało przejmuję. Ja tych ludzi, którzy rządzą Polską, chcę odsunąć od władzy. Tych, którzy, którzy rządzą tymi gminami, powiatami, to też bym chętnie po-, powymieniał. Natomiast zupełnie nie przychodzi mi do głowy tymi ludźmi się przejmować, ich opiniami. I tymi, którzy są rządzeni, i tymi, którzy rządzą. No o, ten widok tutaj, proszę Państwa, tej, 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 tej plaży dookoła. Jeszcze może tam pokażę. To jest taki symbol tego, że ja się opiniami tych ludzi kompletnie nie przejmuję. Niemagister Zarzycki żegna się z Państwem z Hańczy.